Czerwone jabłko w kieszeni mam, mam ja Jasieńka, to moje dam. Przyjdzie on, przyjdzie on, kocha mnie, więcej od niego nie żądam nie. Przyjdzie on, przyjdzie on, kocha mnie, więcej od niego nie żądam nie.
Zespół Swojacy z Sitna e, istnieje i działa dwadzieścia dwa lata. Zaczęło się od spotkań takich niezobowiązujących, takich e, nieśmiałych. E, ktoś coś próbował zaśpiewać, ktoś przyniósł piosenkę, coś próbowaliśmy sobie stworzyć. I takim pierwszym naszym występem, z racji tego, że w listopadzie rozpoczęliśmy działalność, a pieśni patriotyczne wszyscy znają, więc nasza działalność rozpoczęła się od takim występem pierwszym, to właśnie było na jedenastego listopada, gdzie właśnie śpiewaliśmy pieśni patriotyczne, no, które, tak jak już powiedziałam, wszyscy znają. Skład zespołu liczył wtedy prawie dwadzieścia osób i to byli wszyscy miłośnicy śpiewu, muzyki, jak to w myśl powiedzenia, każdy śpiewać może, jeden lepiej, drugi gorzej. Później z czasem, no, kolokwialnie mówiąc, zrobiła się troszkę taka samo, samoistna selekcja tego zespołu, ponieważ no, nie każdy czuł się w tym śpiewie, nie każdy już uważał, że umie śpiewać i po prostu to się tak zmieniało osobowo, personalnie na przestrzeni takiego krótkiego bardzo okresu. I tak myślę, że nie wiem, w pół roku tak zawiązaliśmy się w taki skład czternastoosobowy, który już tak funkcjonował w takim składzie długi, długi czas.
Jestem trzynaście lat w zespole. No w sumie śpiew od dzieciństwa mi towarzyszył. Już zaczynało się chórkami w kościele. Później właśnie y, dostałam się do zespołu Swojacy, bo pani Zosia Świątek, która była w zespole, mnie namawiała ciągle, ale mieszkałam poza, w gminie Szczecinek, ale no ze względu na pracę, dojazdy do pracy i, i w Mosinie mieszkałam, no to mówię, ciężko było tak się zmobilizować, jeszcze dzieci były małe, później jak dzieci dorosły, przeprowadziłam się do Szczecinka. No i pani Zosia mnie znowu nawiedziła w sklepie i namówiła, mówię, że spróbuję. No i tak jestem tutaj w zespole tym ludowym, później mówię właśnie do tego rozrywkowy jeszcze, także no śpiew, no moje hobby takie od dzieciństwa i tu się trochę, mówię, od rzeczywistości troszeczkę człowiek realizuje i odskocznia troszeczkę od pracy, od obowiązków.
Te miłe panie no nakręcają mnie niesamowicie. To one właśnie zawyżają poziom, trzeba się mocno, mocno starać.
No, żeby to razem zabrzmiało, żeby to było piękne, cudowne, żeby się ludziom podobało. I żebyśmy mieli z tego przede wszystkim satysfakcję sami, bo po coś my to robimy. Bo jeżeli nas nie będzie, jeżeli my tego nie będziemy śpiewać, nie będziemy śpiewać folkloru, to niestety on zaginie. Poza tym teraz jest chyba dużo trudniej o folklor, bo tak, kiedyś byli rolnicy, oni sobie mieli swoje zabawy, śpiewali, jakieś tam ludowe piosenki tworzyli, teraz jest tego mniej. I coraz trudniej po prostu, coraz trudniej chyba to już robić jest.
Od małego ten zespół gdzieś był w moim życiu. Jeździłam na występy, patrzyłam, jak to wszystko wygląda. Mm, niekoniecznie przed sceną, ale i za sceną. I bardzo mnie to od małego jakby gdzieś tam imponowało mi to. Ym, no ale jakoś tak się bałam trochę, ale później już czym starsza byłam, to bardziej jakby chciałam spróbować tego. No i też bardzo mi się podoba zespół, klimat i ciepłe osoby w tym zespole, że naprawdę no, lubię bardzo te próby i te wszystkie wyjazdy i naprawdę jest bardzo fajnie.
On mi tak mówił, dziewczyno je, i przytulał mnie do siebie. Ach, moja Kasiu, kocham ciebie. I przytulał mnie do siebie. Ach, moja Kasiu, kocham ciebie.
Od dwudziestu dwóch lat śpiewają trzy osoby, czyli ja, pani Grażynka i mama. E, mama Urszula. E, to jest skład, który jest od dwudziestu dwóch lat, czyli od tego pierwszego nieśmiałego śpiewu pieśni e, patriotycznych. No i na przestrzeni tych dwudziestu dwóch lat rzeczywiście ten skład zespołu się bardzo mocno zmieniał. E, Było nas czternaście, potem jedenaście, jeśli dobrze pamiętam, potem dziewięć i na dzień dzisiejszy jest osiem pań śpiewających i pan Roman, który nam przygrywa. Muzycy oczywiście też się zmieniali, bo pan Roman nie jest z nami od dwudziestu dwóch lat, jest od dziewięciu, tak panie Romanie, jak dobrze pamiętam, od dziewięciu lat. Pierwszym naszym muzykiem był mąż pani Grażynki, pan Józef Bakuła, ale niestety zdradził nas i poleciał sobie do Anglii, więc musi, zostaliśmy osieroceni muzycznie. No i wtedy na naszej drodze pojawił się pan Tomasz Nowacki, który nie jest zupełnie moją rodziną, ale tak się zdarzyło, że ma tak, tak samo na nazwisko, a przyjeżdżał do nas z Koszalina. Przez pięć czy sześć lat przyjeżdżał do nas z Koszalina. Mieliśmy wtedy próby rzadziej, bo co drugi tydzień z racji tego utrudnienia tego dojazdu pana Tomasza.
No ale tak to funkcjonowało też dzięki panu Józefowi się rozwinęliśmy, a dzięki panu Tomaszowi poszliśmy jakby krok do przodu, a dzięki panu Romanowi to już powiem nieskromnie, wznieśliśmy się. Wznieśliśmy się, bo pan Roman jest tak, tak ostry w swoich, że tak powiem, działaniach muzycznych, że no niekiedy nie dajemy rady. No niech się dziewczyny może wypowiedzą, jak to wygląda od strony muzycznej. Oczywiście to jest w pozytywnym z tego słowa znaczeniu, bo pan Roman naprawdę, to też widać po naszych osiągnięciach, po naszych działaniach. I to nie mówię tutaj jakby z jakiejś pychy, ale no tak jest, że po prostu te, te nagrody, te zwycięstwa, te, te wyróżnienia no otrzymujemy, tak? To też o tym piszemy, o tym informujemy wszystkich, z tego się cieszymy przede wszystkim. Więc myślę, że tutaj zasługa pana Romana jest bardzo duża.
A czemuż ty, miła moja, smutna, niewesoła? A czemuż ty, miła moja, smutna, niewesoła? Jestem smutna, niewesoła, bo pisać nie umiem. Napisałabym do panów, co sama rozumiem. Napisałabym do panów, co sama rozumiem.
Takiego bakcyla nam daje właśnie no sam śpiew, to niekoniecznie akurat y, przyjemnie jest zdobywać nagrody właśnie gdzieś tam jak y, z, jesteśmy razem, ze sobą lubimy spędzać czas. No i to jeszcze przy tym, że jak zdobędziemy nagrodę, no to jest podwójna radość z tego, <laughs> nie ukrywam. A poza tym właśnie takie wyjazdy to jest y, też y, nasza integracja taka ze sobą, poznajemy się dalej, bo jednak pochodzimy z tej miejscowości tutaj też i z okolic, ale znamy, mówię, znamy się już od dawna i to właśnie wszystko takie jest właśnie miłe przy tym, nie? Że możemy się poznawać i jeszcze dalej <laughs> i realizować w tym śpiewie.
Nasze stroje to stroje łowickie i taki folklor głównie prezentujemy, czyli folklor łowicki. Mamy dojścia do źródeł tego folkloru i staramy się ten folklor utrzymać w rekonstrukcji, bo nie mogę powiedzieć, że w tradycji, bo z tym jest nam daleko do tradycji łowickiej. Natomiast w rekonstrukcji regionu łowickiego i raczej przy tym zostaniemy. Myślę, nie, nie, nie mamy w planie tutaj zmian, żeby się prze, przeflancować na jakąś inną muzykę.
E, aczkolwiek jestem cały czas w trakcie rozmów z zespołem, z którym chcemy nagrać e, dwie piosenki, właśnie w takim klimacie, o który, o który tutaj pan pytał, w takim troszkę ostrzejszym. Ale póki się to nie ziści, nie mogę powiedzieć, ponieważ no, nie chcę też zapeszyć, nie wiem, czy to dojdzie do skutku, ale tutaj długo żeśmy rozmawiali na ten temat, czy podołamy temu projektowi, ale myślę, że, że na tym etapie, którym teraz jesteśmy, tutaj z muzyką naszą, to, to podołamy. Aczkolwiek nie zmieniamy na pewno swojej formuły i swojego formatu z ludowego, z folklorowego, z folklorystycznego na, na żaden inny. Utożsamiani jesteśmy z muzyką ludową, my ją też, przynajmniej mogę to o sobie powiedzieć, że ją kocham, tą muzykę i, i nie, i ona mi się bardzo podoba i te utwory y, oczywiście są takie płytkiej treści, które tam wiadomo, ale są też takiej głębokiej treści, gdzie można coś, coś z nich, jakąś głębię wyciągnąć, wyczytać. Jakiś morał z, z tych piosenek też ludowych wynika. Także nie, to są te piosenki bliskie naszemu sercu i myślę, że tak zostaniemy.
Moją kochanką, za tą prymuśnicą, co ja za nią oddam dwa worki pszenicy, co ja za nią oddam dwa worki pszenicy.
Żebyśmy dalej były w takiej formie i w takim formacie, jak jesteśmy, żeby nam się chciało chcieć, żeby nam pani Grażynka nie mówiła raz na jakiś czas, że odchodzi, <laughs> bo nie pozwolimy. <laughs> Także no takiej jedności, jedności byśmy chciały sobie tu życzyć i, i co? I, no i takiego dobrego wszystkiego. No.
Rąbaj, koniu, rąbaj, dam ci dwa karczaki, wyrąbaj drożynę do mojej kochanki, wyrąbaj drożynę do mojej kochanki. Jechali furmani, fura za furami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami, wzięli mi dziewczynę z czarnymi oczami.